O, dobra, okidoki.
Mm. To wysadzić. Wstrząs był taki potężny. Ona mówi nagrywaj, no to nagrywam.
Gotyk, gotyk, gotyk.
czternasty wiek. Ja bym sobie urwał jedną cegłę.
Takie skalne miasto. Żelbetowe miasto.
Drzwi jak do Hogwartu.
Idziemy. Ja tutaj z tą literaturą komponuję się nieźle.
I prawie, że to jest Hogwart, bo to liceum ogólnokształcące w Kętrzynie. Liczymy na ciekawy występ. Ona liczy na brawa i oklaski.
Blawa. E, blawa. <laughs> Gromkie brawa.
Czy ktoś wie, gdzie leży Reszel? Nikt nie wie. A jesteśmy właśnie w Reszlu. Zobaczcie, jaka urocza uliczka. Odjazdowa, po prostu jest odjazdowo. To w ogóle nie jak w Polsce. Zobaczcie, te schodki do domów kamienne. To jest w ogóle jak jakaś Anglia, Francja, Włochy, nie wiem. Byłem w Reszlu, jak miałem osiemnaście lat, na wakacjach na Mazurach, dokładnie w Świętej Lipce, ale tu też urzędowaliśmy.
Ja byłam, miałam dwanaście.
I nic nie pamiętam oczywiście, ale to takie piękne małe miasteczko, że jestem pod wrażeniem.
Trochę jakiś śliczny.
Malutka, urocza miejscowość. Wieża kościelna dla zwiedzających. O!
Tak.
A tutaj pruski monumentalizm. Zobaczcie.
Zacnie.
Miliony cegieł. Miliony cegieł. Miliony cegieł. Ale przyznamy się, że jesteśmy wielkimi fanami architektury. Eee, na Dolnym Śląsku i na Mazurach. Co pies na to? Co pies na temat architektury?
Na to jak na lato. Chodźmy tamtędy naokoło sobie. Boczną uliczką.
Reszel to mała mazurska mieścina, niedaleko Kętrzyna. I tak zajrzeliśmy bardziej na zasadzie, że aha, przejeżdżamy i do tego jeszcze o, taka szczypta właśnie wspomnień. Chciałem zobaczyć, jak wygląda miejscowość, w której mało wpysk nie dostałem, jak miałem osiemnaście lat. Byliśmy tu na koncercie Na koncercie Izraela. <laughs> Jeden z moich pierwszych koncertów w życiu. Na rynku był koncert. Miała grać Moskwa, ale coś nie dojechali muzycy.
To jest tak międzykulturowo. Moskwa, Izrael.
To byli prawie ci sami muzycy, <laughs> więc zagrali w składzie jako Izrael w efekcie, bo kogoś tam zabrakło czy coś. W każdym razie jajca i my się tu znaleźliśmy nieprzypadkowo. Wiedzieliśmy, że jest koncert od lokalsów, a my a, y, urzędowaliśmy w Świętej Lipce zaraz obok.
Hmm. Trochę
Mało święci byliśmy, ale Święta Lipka miała nas oświęcić.
dla wyrównania, dla utrzymania równowagi w systemie to nie święci chłopcy w Świętej Lipce.
Bardzo ładne te elementy z terakoty.
Piękne.
Czy jak to tam się nazywa właściwie, bo jak szkliwione to już chyba nie terakota.
Kletyzm, art deco, nie wiadomo co, ale, ale bardzo oryginalna willa Maria.
Wejdę chyba na podwórko, zobaczę ganek jeszcze, bo to może być ciekawy.
Piękna.
Jeśli oryginalny, to ciekawy. Zobaczmy. Ale zobaczcie na te, zasło- na te zasówko, zasłonki nad oknami.
Park, amfiteatr i zrobimy kółko do zamku. Ale to jest przyjemnie tak. No znowu, Dolny Śląsk. Ja się czuję jak na Dolnym Śląsku, za którym tęsknię bardzo w tym roku.
Psy wyprowadzamy na smyczy.
Hmm.
W ramach protestu pancia odpięła psa.
Łamać zakazy! Uuu. Idziemy tędy. Chodź dołem, tu jest fajnie. Nie? Nie chcesz iść tędy?
Chcesz tam iść? To idź tamtędy. Oceniła obydwie drogi. Wyraźnie. Bardziej miała ochotę na tamtą, ale zmuszona została przez nas do pójścia.
O dziwo.
Dziwne miejsce w dziwnym miejscu, ale lubimy bywać w dziwnych miejscach, dlatego że mazurska mikromiasteczko, yy, które zawiera wszystkie elementy dużego miasta, czyli fajną architekturę, park, zamek, katedrę.
Świetny park. Licznie e, podróżować.
No patrzcie, patrzcie tutaj. Yy, Towarzystwo szachowe jest prężne w Reszlu widocznie, bo tu była, ale słabo widoczna jest yy, szachowniczka,
Trochę się... O, no. Tak grali, przesuwali, że wytarli.
czyli kilka stolików, gdzie można łupać w szachy aż miło na granitowym
Strumyczek z gawronem.
stoliczku.
Nie czujesz się trochę... Słuchajcie, pierwszy raz, pokażę. Pierwszy raz gdzieś widzę tablicę z gawronem. Zawsze są jakieś takie, wiecie, w cudzysłowie egzotyczne bardziej ptaki.
Kondory.
A to taki pospolity gawron, którego spotykamy na co dzień, ale niewiele o nim wiemy.
Na wyposażeniu parku są też karmniki chyba dla ptaków.
To jest fajne.
Tak całym, całymi rzędami.
Jest ich bardzo dużo.
Co też pierwszy raz widzę, żeby park powiedział ptakom welcome.
Aha.
Little show for you. Tuncia, idziesz za pancią? Czy będziesz cwańsza? Zobacz. Przejaw inteligencji. <laughs>
To to było tędy, <laughs> to nie było. A to było tak na
Przejaw inteligencji psiej. Amfiteatr. Pewnie nic się tu nie dzieje, ale ładnie, ale zrobione.
One man stage, one woman.
Dobra, ja idę na widownię. Aktorka idzie na scenę.
Be or not
Liczymy na ciekawy występ. Ona liczy na brawa i oklaski.
Blawa. E, blawa. <laughs> Gromkie brawa.
Dobra, my siadamy, skupiamy się na artystce.
Już.
Zaśpiewa. Ona powiedziała, że zaśpiewa. Czekamy.
To nie jest opera leśna w Sopocie, nie zaśpiewam. I nie zatańczę. Ukłonię się.
To wyłączam. Nuda. Niezły zameczek. Nie wiem, co robi ten smok chiński. Atakuje ten zamek, czy co? Nie wiem, czy go widzicie. Na tej kamerze to już dziesięć metrów to jest odległość. Z tej strony jest monumentalne wrażenie. Siemanko! Jesteśmy w Kętrzynie. Jesteśmy w Kętrzynie.
Wszyscy uwierzyli, że jesteśmy w Kętrzynie.
Nie wiem, to z tej, przecież to nie będzie widać z tej perspektywy na kamerce.
Będzie.
I love Kętrzyn. Tu ludzie naprawdę lubią swoje miasteczko chyba. Kętrzyn, mimo że nieduży, to ma kilka takich fajnych perełek architektonicznych. To jednak było niemieckie miasto, więc pruskie. Więc, zam-, więc zamożne. Kamienica naprawdę ładna i, z-, i zobaczcie, w jakim genialnym stanie. Jak oceniasz jego wiek, Kasia?
No to był jakiś budynek użyteczności publicznej kiedyś. Teraz jest to starostwo między innymi. A kiedyś pewnie był tu jakiś tam magistrat.
Zobaczcie, jaka fajna skrzynka na listy, dawna. A w środku... O, nie mogę sięgnąć, bo pies owinął mi <laughs> obrożę wokół nóg. Słuchajcie, atrapa generalnie. O, spróbuję wam pokazać. Ale fajnie, że pozostawiono to. Nice.
Drzwi jak do Hogwartu.
Idziemy. Ja tutaj z tą literaturą komponuję się nieźle.
I prawie, że to jest Hogwart, bo to liceum ogólnokształcące w Kętrzynie. Fajnie byłoby się uczyć w takich murach, co?
Też fajnie, zobacz.
No. Szkoła to oczywiście zdewastowała, co było oryginalne, bo tak zawsze szkoły robią.
Wino krzyżowe.
Ale zostało też sporo oryginalnych rzeczy. Kasia, chciałabyś uczyć w takiej szkole? W takim budynku znaczy.
W takim budynku.
Chciałaby, to chyba coś w tym jest.
Chciałam.
Coś tu się nie zapala. O, zapaliło się. Tak zwana zabawa w ciemno jasno. Ciemno i potykasz się. Jasno i, i dopiero widzisz, gdzie jesteś. Wchodzimy na wieżę w Bazylice Mniejszej. Taka wieża. Powiem wam, że to kawał ceglanego potwora. Zobaczcie w górę. O. Wyjrzymy przez okno, wyjrzymy. Już widać Kętrzyn. Zobaczcie, jakie ciesielstwo pradawnych przodków. Aha, i tutaj się wygląda przez te okienka. Na górę już nie ma wejścia. Aha. Kętrzyn.
Zamek w Kętrzynie jest aktualnie oblegany przez bliżej nieznanego rycerza.
O, dobra, okidoki.
Mm.
Nie mieścimy się.
Za duża kulka do za małych drzwiczek.
Mm.
Katarzyna tu się skupia.
Tak. Ale szybko, to powinieneś czas mi mierzyć.
Um...
O, o, dobra, dawaj. Tu, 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 tu.
Znaczy, szybciej się kręcą planety niż ty puścisz tą kulkę.
A to jest... <laughs> To jest jeszcze utrudnienie.
No, może, może ci wylecieć z drugiej strony, jak przesadzisz.
Mhm.
Czyli wpadnie do wieży i wypadnie z wieży. O właśnie.
Uh!
No właśnie, nie skończyłaś challenge'u.
No co, nie, nie może wypaść? <laughs> Mhm.
Dobra, trzynaście dni później wrócimy tutaj.
I już ostatnia, ostatnia próba. Mm. O, jest! Udało się.
Udało się, na są dowody. Ja się postarzałem w tym czasie trochę. Dosyć znacznie bym powiedział. Uwaga, trzeba mówić po niemiecku, nie wolno po polsku. Jest zakaz używania języka polskiego, to jest siedziba Wehrmachtu. Ale ja znam tylko Achtung, Achtung. Ogromny budynek jakiś. Wygląda trochę jak falochron. Nie jak bunkier. Schron dla gości. To ten sam mental co klaskanie przy lądowaniu samolotu. Co, co robisz? Piękna góra? Chodź do końcuszki, chodź.
Takie skalne miasto. Żelbetowe miasto.
Dużo printów. Złomiarze by tu mieli. Chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj, idziemy, chodź. Rajda złomiarza, tylko wycisk.
Takie o.
W końcu gdzieś można wejść, więc wchodzimy. Schron Geringa, o, zacny. Dawniej wisiała tablica o zakazie wejścia.
Da się tu wejść. Chodź, chodź, nie bój.
Uuu. No to takie po prostu taka przelotówka.
A, to jest korytarz przelotowy i tutaj no, tak się pewnie wchodziło do niego.
Kaka Kamper. Sztabowóz. w w w kropka sztabowóz kropka p l. Tutaj, słuchajcie, recenzja kompleksu. W poszukiwaniu noclegu trzeba zjechać z asfaltowych dróg i snuć się takimi ścieżkami. Pancia zadowolony. Wszystko się telepie, słychać. Ale jeszcze dwa kilometry do celu. Niedaleko.
Powiem dosadnie. To jest taki mazurski folklor, kurwa. Drogi szutrowe. Widzicie, szerokie, piękne, bez dziur, bez kałuż. Ale ta droga rozkręci wam wszystkie śrubki w samochodzie.
Prosto. Drogi szerokie, ale garbate.
Przypomina tarkę.
Bardzo garbate.
Przy małej prędkości poniżej pięciu kilometrów na godzinę da się jechać. Przy średniej wypadną wam plomby, włosy i samochód rozpadnie się na kawałki niewątpliwie. Być może da się zasuwać sześćdziesiąt na godzinę, ale nie sprawdziłem. Na razie po prostu przeklinam autora tej drogi. To już któraś z kolei, którą taką zaliczamy i wszystkie robią dokładnie to samo. Wszystkie są zrobione dokładnie tak samo. Czyli zrobimy taką karbowaną drogę, żeby nie jeździli szybko. I tak to się dzieje.
Hej, hej, zbieramy się. Bo nam tutaj kurzą, pracują, drogi remontują i tak dalej. Miejsce nie było epickie. Niestety kolejne nieepickie miejsce, ale liczymy, że tym razem uda się znaleźć coś godnego kilku dni. Ruszamy do Giżycka. Pies gotowy, juuu!